Cześć, witajcie. Dziś gramy w RoTube Life. Pokażę wam, jak w to się gra. Oczywiście jest domek, bo musisz przecież w tym mieszkać. I jesteś youtuberem. Jest szczęście. Szczęście to chodzi o to, że no granie, a niby co niby. Dla youtubera to niby co, dla takiego ten... O, można też biegać oczywiście na shifcie. Można też spać, a spanie to inaczej mówiąc energia. I oczywiście można jeść. Jest no nie aż za duży wybór jedzenia. Dobra, i można oczywiście grać. O, można też usuwać złe komentarze. Dobrych lepiej nie usuwajcie. Pierwsza gra to jest... No nie wiem, jak to się akurat za bardzo czyta. Nie są takie trudne. Liverstein. O co w tym chodzi? Musisz zebrać jak najwięcej szczęścia. I za to nawet pieniążki dostajesz. Dostałem łapeczki w górę. Za pytanie takie. Są takie pytania, no i źle teraz odpowiedziałam, łapki w dół dostałem. Więc radzę wam odpowiedzieć dobrze. Dobra, zatrzymajmy Liverstein. Teraz pokażę wam rekord. Jest taki mini Liverstein. No i są na końcu takie napisy. I trzeba kliknąć jak najlepiej w ten środeczek. No teraz to słabo wypadłem. Teraz już dobrze. Teraz też słabo.
Bierzesz się, publikuj. Oczywiście musisz dostawać subskrypcję. Telefony, no to gdy się klika, no to się dostaje subskrypcję i pieniążki. Są pety, jajka. Jest tajemniczy parkour. O, jest tajemniczy parkour taki oto piękny. Który odkryłem tam, nie wiem kiedy. Niech to. Śledzę. Dobra. Parkury to chyba się znacie. Na parkurach. Ojeny no. Dobra. Nieważne. Ja wyjdę z tego parkuru teraz. Bo parkour to sami przejdziecie. Za moje przechodzenie to nic nie dostaniecie przecież. Jest też taki portal do jednego domku, bo oczywiście są też inne domy, bogatsze. Lotnisko to nie wiem, kiedy się dowiedzieć. Chyba dzisiaj. Można, nie wiedziałam, że można latać, ale nie wiem. To nie wiem. Tak szczerze. Co to? O, tajemniczy lis? Nie, to kotełek. Kotełek! Lepiej to zrobić dla kotełka. <gasps> Ej! To jest ten... Za uratowanie kotka dostajesz takie do domku ten, ulepszenie. To jeszcze wam pokazałem taką rzecz. Zobaczcie. I można oczywiście budować. Bo niby jak by inaczej można było stawiać różne rzeczy. Ale nie wiem. Sobie. O! Kotełek. Zobaczcie, kotka możecie sobie w domciu postawić. Chcielibyście tak. Ten, kto lubi koteczka, niech postawi, niech napisze komentarz. I subskrypcję, i łapkę w górę. To, co się da. Wszystko, co umiecie kliknąć. No dobra. Koteczek to komentarz i łapka w górę.
O, usuwamy złe komentarze. Niby jakby nic. Nigdy nic. Dobra, jest oczywiście też sklep. Telefony też są oczywiście. Możesz kupować różne takie rzeczy. Nie, zdrogo jest później. Lepsza kamerka. Lepszy mikrofon. Nie, no już nie stać. Dobra, wyjdę. Tego tam, to sami sprawdzicie. No znaczy, no dobra, sprawdzę. Co to jest? Nie wiem. Ale oczywiście jest morze i nurek. Trzeba znaleźć skarb. A to chyba jest skarb. Tamten, ten. To nie wiem, to nie jest. Ale jest statek i chyba nie wiem, czy... Chyba tam można też mieszkać na statku. To jest fajne. Można w statku mieszkać. Później. Można kupić statek i mieszkać. Ojej. Zaraz to się jeszcze utopię w Robloxie. Nie, nie można tam wejść. To chyba jest tylko dla domowników. Mieszkają, bo ma... Oczywiście. Szybkość przyspieszenia. Szybkość na shifcie, najlepsza rzecz. Kto by mógł przeżyć bez biegu, gdy gra w bieg? Tu też pewnie jest dom. Tak. O, dom sprawdź. Ojej. Ja normalnie mogę. Wychodzę i wchodzę. Dobra. Jest taki dom, następny jest taki, taki. O, widzicie? W statku się mieszka. Później ten dom. Później... Dobra! Samolot to jest dom. Później porta. Co?
Nie wiem, co to jest. Tu jest dom, fajny. No i to wszystko. Wszystkie domy. O, tu są jeszcze takie... Taki ten... O. Wieżowiec, w tym teraz mieszkam. Dobra. No i oczywiście muszą być nagrody, bo to youtuberem to nagrody youtuber musi być. 100 tysięcy, milion. Szkoda, że nie ma za 1000. O! Walka z robotem. Na to czekałem. Raz albo dwa razy mi się udało wygrać sobie. Dobra, kilka sekund, tylko trzeba czekać krótko. Tu jakiś chłopiec też jest. Nie wiem, czy dorosły, czy młody. Raczej to młody. Bo najczęściej to chyba młodziecka. O! Trzeba strzelać w bota i unikać jego ataku. Ataków, znaczy się. Nie, zostałem rozwalony akurat. No ale czasem to też może się stać, jest tak. No i to chyba wszystko. Jeszcze jest pupilek. Nie wiem, czy wam pokazywałem pupilka. Kotełka. Za skałami. On był przykryty za skałami. Tu była skała, tutaj i tu. Trzeba było E kliknąć. No i... Dobra, pa.